Witajcie, chciałam Wam pokazać, jak wygląda sala poporodowa na Inflanckiej w Warszawie. Słuchajcie, tutaj jest taki, um, takie łóżeczko dla dzieci. Ono jest tak po ukosie, um, nie jest na płasko, tylko tak po ukosie, żeby um, dziecko mogło sobie odbić. Tutaj jest taka szafeczka, szuflada, szafeczka na dole. No tutaj to się rozkłada na dół, można swoją walizkę tu postawić. A tu jest, no tak jak Wam mówiłam wcześniej, zobaczcie, tu jest wysoko <laughs> gniazdko. A, także tak. Tutaj można sobie zapalić lampkę. No i tak wygląda łóżko. Okropnie niewygodne są te łóżka. One mają regulację tutaj um, tej części, gdzie kładziemy głowę, można sobie to podwyżyć albo obniżyć. Mamy tutaj telewizor. To jest sala dwuosobowa. Kosze na śmieci. Tutaj jest łazienka. No wiecie, standardowa łazienka. No i tu jest taki kącik, taki duży zlew. Tutaj można przewijać dzidzie. I tutaj się włącza takie specjalne światło, które grzeje. Tutaj jest światło, tutaj jest taka jakby grzałka. Więc jak chcecie przewinąć dzidzie, to można sobie to położyć, włączyć grzałeczkę, poczekać trochę i w ciepełku przewinąć sobie dzidzia. No i tak to wygląda. Tu jest jedno łóżko, jest wolne, a na drugi, drugie łóżko jest dla nas. Dzidziuś sobie śpi teraz. <laughs> Pa!